Cześć! Witajcie w pierwszym odcinku podcastu Wenglorz True Story, rozmowach o ludziach, technologii i wartościach, które tworzą naszą firmę i budują synergię w całej branży. Nazywam się Piotr Materna i będę prowadził te rozmowy. A skoro to True Story, to będzie szczerze, konkretnie i po naszemu, bo Wenglorz nie wymyślamy historii, my je codziennie tworzymy. Dziś zaczynamy wyjątkowo od rozmowy z osobą, która od lat współtworzy Wenglorz i doskonale zna jego DNA. Moim gościem jest Ewa Cieszyńska, dyrektor nowo powstającego pionu techniczno-projektowego. Liderka, inżynier, kobieta, która pokazuje, że w branży przemysłowej można łączyć kompetencje techniczne z empatią i wizją. Porozmawiamy o roli kobiet w firmie, o rozwoju osobistym, o tym, jak zmienia się Wenglorz i co to oznacza dla naszych klientów. Ewo, czy pamiętasz swój pierwszy dzień w Wenglorz? Co wtedy pomyślałaś?
Wiesz co, najbardziej zapamiętałam z pierwszego dnia moment, kiedy kolega tłumaczył mi cały układ folderów. Generalnie foldery u nas w firmie są bardziej opisane symbolami, a nie treścią, więc tu już były pierwsze schody. I była taka rozbudowana struktura, że był to dla mnie po prostu labirynt, żeby cokolwiek znaleźć. A drugą rzeczą było to, kiedy powiedział mi, że jeżeli chcę coś projektować, to muszę zaewidencjonować pliki i wyewidencjonować. Nigdy wcześniej tych słów nie słyszałam, nie miałam z nimi styczności, więc tak naprawdę zastanowiłam się, że nie dość, że nie wiem, co znaczą, a tak naprawdę jest mi ciężko je wymówić. Więc było tego dnia bardzo dużo nowości, bardzo dużo nowych twarzy, ale wiedziałam, że to początek fajnej przygody.
Cieszymy się. Jesteś jedną z osób, które współtworzą naszą firmę. Jaka jest teraz Twoja rola?
Dzisiaj łączę biznes z technologią, łączę kompetencje technologiczne z biznesowymi. Wspieram działy, żeby nasze rozwiązania i nasze projekty były dostosowane do potrzeb klienta. Czyli jestem dzisiaj takim łącznikiem między klientem, zespołem a wizją firmy.
A zdradź nam proszę, jak to jest być kobietą w branży przemysłowej, jeszcze pełnić tak ważną rolę.
Tak, jest to generalnie codzienne przełamywanie schematów, częste udowadnianie, że kompetencje nie mają płci. Co prawda dzisiaj branża techniczna nie jest już typowo męska, ale jest za to wymagająca, dynamiczna, ale otwarta na kompetencje. Więc bycie kobietą w tej branży to siła, to nie wyjątek.
Twoja droga w Wenglorz to doskonały przykład rozwoju wewnętrznego.
Powiedz nam, jak to wyglądało od początku.
Do firmy Wenglorz trafiłam w 2017 roku na stanowisko konstruktora. Po 2 latach prowadziłam dział badań i rozwoju, który zresztą w dużej mierze sama rozbudowałam. Na początku 2024 roku zostałam dyrektorem projektów, a dzisiaj od kilku dni, od października, jestem dyrektorem techniczno-handlowym.
To które momenty były dla Ciebie najbardziej przełomowe?
Myślę, że prowadzenie działu badań i rozwoju, bo był to moment, kiedy ja dostałam bardzo dużą swobodę w działaniu, ale też jeszcze większe zaufanie. Miałam do zbudowania zespół, prowadziłam swój własny projekt modułowej wytwórni pasz, na który zresztą napisałam skrypt i dostaliśmy dofinansowanie. A drugi taki moment jest dzisiaj, czyli połączenie działu technicznego z handlowym, ze względu na to, że to nie jest tylko zmiana struktury, ale w ogóle zmiana podejścia i myślenia.
To czego nauczyła Cię ta droga, mówiąc tutaj projekty, ludzie, o samej sobie?
Że warto słuchać ludzi, że warto ufać zespołowi i być odważnym, bo projekty uczą pokory, ludzie uczą współpracy. I tak naprawdę rozwój to nie tylko awanse, to też codzienne, a może przede wszystkim codziennie podejmowane decyzje i relacje.
Możemy już oficjalnie powiedzieć, że firma Wenglorz stworzyła nowy pion techniczno-handlowy. Powiedz nam, skąd pomysł na taki ruch?
Myślę, że z życia, z rozmów, z obserwacji. My dzisiaj potrzebujemy większej i lepszej współpracy między technologiem, projektantem a handlowcem. Dlatego, żeby nasz klient miał poczucie już od pierwszych rozmów, że rozmawia z zespołem, który rozumie jego potrzeby.
Dział projektowy, dział handlowy to dwa zupełnie różne działy. Co chcesz osiągnąć po połączeniu tych działów?
Chcę, żeby dział techniczny i handlowy był tandemem, czyli handlowiec rozumie potrzeby klienta, projektant zna możliwości techniczne. Razem tworzą rozwiązania, które spełniają oczekiwania klienta.
Dobrze, to wszystko teraz mówimy o tutaj wewnętrznie, o naszej firmie, a powiedz mi, co dzięki tym zmianom zyska tak naprawdę klient?
Przede wszystkim trzy rzeczy. Spójność komunikacji, szybsze decyzje i przede wszystkim lepsze, bardziej dostosowane rozwiązanie. Klient nie będzie przerzucany między działami, tylko będzie współpracował z jednym wspólnym zespołem.
A tak jednym słowem, jakbyś mogła powiedzieć, co wyróżnia naszą firmę wśród innych firm podobnych, pomijając tak naprawdę technologię, z której jesteśmy dobrze znani.
Myślę, że przede wszystkim to, że znamy branżę od podszewki. To, że nie boimy się nowych rozwiązań, czyli mamy wiedzę i doświadczenie. I tak naprawdę zaczynając już od działu handlowego, przez projekty, przez produkcję i aż po montaże, mamy ludzi, którzy pracują w naszej firmie po kilkanaście lat.
A teraz takie wewnętrzne Twoje priorytety na najbliższy czas jako dyrektora pionu techniczno-handlowego, jakie to są?
Przede wszystkim zbudowanie zespołu, który działa jak dobrze naoliwiona maszyna. Zespołu, który się rozumie i wspiera i przede wszystkim jakby pokazać, że zmiana, którą dzisiaj robimy, to nie tylko zmiana struktury, ale przede wszystkim realna wartość.
Może nie wszyscy wiedzą, możesz nam zdradzić, co wchodzi w tej chwili w skład pionu techniczno-handlowego? Jakie działy?
Tak, dział techniczny, który do tej pory istniał, to był dział badań i rozwoju, dział technologiczny i dział konstrukcji budowlanych, no i dział handlowy.
A takie pytanie, może troszeczkę osobiste, co byś chciała usłyszeć za jakiś czas od klientów na temat swojego nowego pionu?
Jest to najlepszy pion, jaki spotkali. A poważnie chciałabym słyszeć, że firma Wenglorz to firma, która rozumie klienta, rozumie go od początku i ma zespół, który jest w stanie spełnić jego oczekiwania.
Ewo, przed Tobą dość duże, odpowiedzialne zadanie i rozwojowe dla naszej firmy. Co Ciebie najbardziej motywuje do codziennej pracy?
Myślę, że ludzie. Zespół, który ufa, na który możesz liczyć, który współpracuje ze sobą, który się rozwija. No i też to, że projekty, to co w ogóle robimy, przekłada się na rozwój nie tylko firmy, ale też branży.
I teraz moje najbardziej ulubione pytanie podczas tego spotkania. Jaką radę dałabyś młodym kobietom, które chciałyby także zaistnieć w branży przemysłowej, technicznej?
Nie bójcie się być sobą. Kompetencje, pasja i odwaga, która w Was jest, są dużo ważniejsze od stereotypów. Pytajcie, szukajcie mentorów, rozwijajcie się, ale nigdy nie rezygnujcie z ambicji.
To był pierwszy odcinek podcastu Wenglorz True Story. Rozmowy, które pokazują, jak technologia, ludzie i wartości budują synergię w naszej branży. Dziękuję Ewie za inspirującą rozmowę i Wam za to, że byliście z nami. A jeśli podobała Wam się ta rozmowa, zostawcie subskrypcję i komentarz. Dzięki temu jeszcze więcej osób zobaczy, że o przemyśle też można rozmawiać z pasją. Do usłyszenia w kolejnej rozmowie. To była prawdziwa historia. Wenglorz True Story.